Hejka kochani, to Paulina, witam znowu na moim kanale i dzisiaj wybieramy się na spacer po sklepach. Mam towarzystwo Pauliny, którą już powinniście dość dobrze znać. Zamierzam poszukać rzeczy podobnych do rzeczy, które mam już z Ali, porównać jakość i cenę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Więc powiem Wam, udało nam się nawet nieźle. Nie wiem, czy <laughs> kojarzycie, mam to akurat na sobie, więc trafiłam trochę. Mam tą marynareczkę, którą mam na sobie, mogę Wam ją nawet porównać, bo mówiłyście, że to jest to samo, co jest w Zarze, więc tak, materiał różni się dość znacznie. Moja jest taka śliska, ta jest, ma taką swoją fakturę. Na pewno jest inny składzik. Zaraz poszukamy, czy mamy jakiś skład. Mamy. I co tu jest? 68 poliester, 29 wiskoza. No spodnie to jest zupełnie inna bajka. One są o wiele lepiej wykonane, ale dalej są bardzo przeźroczyste. Nie muszę ich przymierzać, żeby widzieć, że widać moje palce przez nie i to dość mocno. Więc dalej są przeźroczyste. I cena ich to jest 79,90, gdzie wszystkie ceny i wszystko dam Wam w opisie, ale z tego co pamiętam, te z Ali kosztowały 50. Marynarka kosztuje 159, gdzie ta marynarka na pewno nie przebiła 100 zł, według mnie kosztowała 80, ale oczywiście to wszystko będziecie mieli w opisie, wszystkie linki do rzeczy z Ali, które są identyczne, będą też. Spodnie są tak samo szerokie na dole, też nie mają żadnego zwężania nigdzie. No powiem Wam, trochę byłabym zła na siebie, jakbym wydała 199 za nie na starcie, a za marynarkę 400. To jest po prostu komedia dla mnie. No, kolejne spodenki też możecie kojarzyć i są identyczne. One są tak samo wykonane, identyczny materiał, wszystko jest po prostu identyko. Te same guziki, no całkiem identyczne. Wyjściowa ich cena to było 90 zł, gdzie sprawdzałam akurat, one kosztują 60 zł na Ali. Więc dalej na przecenie kosztują 60, no to teraz zdecydowałabym się za zakup na miejscu, ale 90 a 60 przy startowej cenie różnica. Identyczny materiał, wszystko identycznie wykonane, te guziki to też atrapy, więc mamy. Kolejna sukienka. Właśnie dlaczego nie kupuję głównie stacjonarnie, to jest właśnie ten motyw. Mimo że masz to kupić na wyprzedaży, zaraz Wam powiem, ile jaka jest cena wyprzedażowa. Cena jest 80 zł i masz zapłacić za sukienkę 80 zł, kiedy ona wygląda już tak. No, powiem szczerze, trochę smutna sytuacja. I ja wiem, że to najczęściej schodzi, ale no, nie jest to troszkę obrzydliwe? Jest. To jest w ogóle bardzo podobna do takiej białej, tylko moja ma głębszy dekolt, no i nie jest taka koszulowa u góry. Też podlinkuję ją Wam na dole, ma taki sam dół z tego samego materiału. Ona teraz kosztuje 80 zł, wyjściowo 140. Gdzie, no na pewno sprawdzimy składzik, chociaż z tego co pamiętam, tamten skład też był dobry. Ale sprawdźmy skład.
No, skład to 100% bawełna, więc tak, no skład jest troszkę inny z tego, co pamiętam, do tamtej, ale no, błagam Was. Taka sytuacja karygodna. No, całość karygodna. Kurteczkę wzięłam sobie do przymiarki <laughs> i jedziemy dalej. Więc to jest bardzo popularny motyw, już wiecie, mi się trochę przeniosło już na kropki, ale tak, ta sukienka wyjściowo kosztowała 140 zł, teraz kosztuje 80. No i spójrzmy na skład materiału, bo dlatego ją wzięłam, bo jest bardzo podobna do tych, które są na Ali krojem i z tego, co czuję materiałem, materiał to 100% poliester, 80 zł. Sukienki w takim kroju najczęściej na Ali chodzą za 40, max 50, to już jest po prostu kosmos, jak tyle kosztują. Więc tak zwracam Wam uwagę na skład, patrząc na to, że sprawdzajcie też w sklepach stacjonarnych, bo najczęściej też dostajecie poliester. I ostatnia rzecz. Doszłam do wniosku, że wezmę jeansową spódniczkę, bo ostatnio wrzucałam Wam link, no nie do swojej aktualnie, bo mój link był niedostępny, ale wszystkie się zachwycałyście tą jeansową spódniczką i ona kosztuje 40 zł. Jest trochę inny, ma przód, ma więcej tutaj podarć i jest ciut dłuższa. I tu kosztuje 90 zł. Nie ma żadnej akurat przeceny i żadne jeansowe spódniczki nie były przecenione, więc 40 zł. A 90 zł to lekka różnica i jeans jest identyczny jak moja spódniczka. Jest też tak samo porządny i mało elastyczny. Powiem Wam, przekonuję się do tego, że lubię swoje zakupy na Ali i jeśli mam wydać mniej, to wolę wydać mniej. No i jeszcze mamy torebeczkę. Torebkę wzięłam, ona jest trochę inna niż moja torba, ale jest tak samo porządna. W środku też ma takie wypełnienie, moja ma ściągacz. I tutaj torebka kosztuje 160 zł. To jest po prostu już całkiem zdzierstwo. Jeśli chodzi o te wiklinowe torebki, to mogę Wam szczerze polecić je na Ali. Widzieliście na pewno w moim filmiku, gdzie otwieram torebki. I 160 zł, a 60 zł to jest różnica zdecydowanie, a wykonanie jest tak samo dobre. Nawet nie wiem, czy moje nie jest lepsze, ta ma jakieś takie głupie też zapięcie, beznadzieja. O wiele bardziej wolę swoją. Tak. Więc atakujemy kolejny sklep i tym razem mamy czapeczkę, też powinniście ją kojarzyć z moich zdjęć. Bardzo, bardzo ją lubię. Tutaj kosztuje aktualnie 50 zł. Na Ali spokojnie 2-3 dyszki. Jest tak samo wykonana, niczym się nie różni. Może jedynie to, że tu jest trochę grubszy materiał. No ale to już nie jest aż tak potrzebne. Przymierzę Wam, chociaż mam kitkę, będę wyglądać prześmiesznie, ale tak, jest super i moja jest tak samo super, a była tańsza. Doszłam do wniosku, że dobrym elementem będą dodatki, bo U nas kosztują miliony monet, a na Ali kosztują... Za ten łańcuszek płaciłam 10 zł. Mój jest trochę inny, znaczy mam kilka takich. Mam też, mam z samymi białymi po prostu muszeleczkami, też na takim sznureczku. Tu kosztuje jedyne 29,99. Znaczy no rozumiem, że to jest letni motyw i zamawianie z Ali letniego motywu to też tak trzeba było pomyśleć o tym wcześniej, ale no różnica w cenie jest dość duża. Kolejne co znalazłam. Też na pewno kojarzycie, często się u mnie pojawiały z różnymi już stylizacjami. Tu kosztują jedyne 25 zł, na Ali jedyne 5. No powiem Wam, są tak samo ciężkie jak moje i moje mają trochę większe kółka, ale 5 zł, a 25, no to powiem Wam, byłoby mi przykro, jakbym zobaczyła je za 25, znaczy zobaczyła je za 5 później na Ali. Bolałoby mnie serduszko i budżet Grażyny na pewno też. <laughs> Mam jeszcze kapelusz i wiecie co, jestem gamoniem, nie zauważyłam, że nie ma metki, ale pójdę sprawdzić, Wam później powiem jeszcze, ile kosztował, ale mam kapelutek, identyczny prawie jak mój, który kosztował z tego co pamiętam 10 zł. No identyko, no ten jest wielki, dobra, trochę mi to nie pykło, jest ogromny, ale no tak, jest identyczny. Sprawdzę Wam cenę, jak tylko stąd wyjdę i na pewno różni się bardzo cenowo, bo z tego co kojarzę, kapelusze w H&M-ie wahają się od 40 do 60 zł, więc 40, 60, 10, a jest identyczny tak naprawdę. No mój przyszedł lekko wygięty, ale już to naprawiłam, to jest kwestia polania wodą, a 40 zł w kieszeni. Chyba wolę 40 zł w kieszeni, a polanie go wodą.
Cena, tak jak myślałam, to 50 zł. No to powiem Wam, duża różnica w porównaniu z tym, co ja płaciłam, a aż tak się nie różni. Jedyne co to ma przyszytą tą gumeczkę, u mnie ona nie jest przyszyta.
Jedyne, co znalazłam podobne i w podobnej cenie, to ta torebka, nie wiem, czy ją kojarzycie. Ona była ostatnio w filmiku, ale jest gorzej wykonana. Tu ma taki schodzący napis, moja czegoś takiego nie ma i ma trochę brzydszy kształt. Ona nie ma takiego ładnego, owalnego, tylko jest taka ścięta. To akurat w House'ie ona kosztuje tu 79, moja kosztuje 71. A tak się kończy nagrywanie filmu. I tak się kończy nagrywanie filmu podczas przecen.